Siemano, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Na razie bastujemy z recenzjami perfumowymi i wracamy do tematów pielęgnacyjnych. Jak wiecie, jakiś czas temu, już dosyć spory kawałek, mówiłem Wam, że nie kupuję już żadnych kosmetyków pielęgnacyjnych, ponieważ mam dosyć dużo w swoich zbiorach, więc chcę je wszystkie zużyć, żeby mi się nie popsuły i dopiero wtedy zacznę coś tam kupować. Ale wiecie, jak to jest, od czasu do czasu jak się zajdzie do drogerii, czasem jakaś fajna promocja jest, albo coś, co już chciałem dawno kupić, jest w mega promocji, więc no siłą rzeczy już sobie gdzieś tam na zapas mimo wszystko to kupiłem. Dziś będzie haul kosmetyczny, którego dawno nie było i pokażę Wam tutaj fajne, ciekawe produkty, które udało mi się upolować. Część będą to ponowne zakupy, ponieważ będą to produkty, które mi się sprawdziły. Także jeżeli chcecie wiedzieć, co tam ciekawego udało mi się upolować, a udało mi się fajne rzeczy upolować, to zachęcam, aby zostać ze mną dalej. Zaczniemy sobie od pojedynczych produktów. Marka Joop, jak wiecie, ja bardzo lubię ich produkty, zarówno mydła, jak i żele do mycia. <clears throat> I tu była promocja na bardzo ciekawy, czekoladowy, zimowy żel pod prysznic. Pachnie naprawdę bardzo ładnie, mocno czekoladowo, mocno będzie taki otulający na te jesienno-zimowe wieczory. Tak on się prezentuje, więc jak będziecie gdzieś go mieli na oku, no to koniecznie polecam, jeżeli lubicie takie słodsze i czekoladowe zapachy. Kolejny produkt, który udało mi się upolować, to lirene Eco. Jak wiecie, lirene Eco linia miała klasyczne takie produkty w słoiczkach, które mogliście już gdzieś tam zobaczyć u mnie na kanale, ale w Rossmannie była cena na do widzenia, linia była wycofywana, pewnie będą nowe linie bądź nowe produkty. No i słuchajcie, co tu dużo mówić, za pięć złotych udało mi się zakupić krem wkład, bo lirene Eco ma również w sprzedaży wkłady do tych słoiczków, dzięki czemu oszczędzamy trochę tę naszą planetę. No i ja upolowałem wygładzający krem na dzień i na noc. Zobaczcie, jak nie wierzycie, cena pięć złotych, więc wydaje mi się, że to no, siłą rzeczy, jak tu można nie wziąć tego. I jest tutaj pięćdziesiąt mililitrów, więc mamy tu wkład, który po prostu można sobie przełożyć do słoiczka, który aktualnie kończymy naszego kremu. Także za pięć złotych myślę, że oferta zacna. Dalsze produkty dwa będą z marki feelfree. Jak wiecie, ja już swego czasu w Denku mocno rozgadywałem się na temat feelfree. Jak wiecie, jest to jedna z takich fajniejszych, naturalnych marek w dobrej cenie. Teraz widziałem, że trochę te ceny poszły w górę, ale te kultowe produkty często są w promocji. Czyli te dwa produkty będą to ponowne zakupy, czyli Refreshing Facial Toner Bardzo dobry tonik, który mega mi się sprawdza. Jest to tonik, który bardzo ładnie nawilża skórę, pięknie ją odświeża, odżywia. Bardzo go lubię, często w promocji. Ja go kupiłem za pięćdziesiąt procent od ceny normalnej, więc wydaje mi się, że jest to pozycja godna zakupu i godna uwagi przede wszystkim. Drugi zakup to Mineral Clay Beauty Mask. Jest to maska, która ponownie znowu zagościła w moje zbiory, dlatego że jest to bardzo dobra, fajna maska oczyszczająca na bazie czerwonej glinki, ale również dodatkowo jest mocno nawilżająca, czyli po ściągnięciu tej maski z naszej twarzy, czyli w spłukaniu jej, skóra jest bardzo miękka, aksamitna, mocno też nawilżona. Ta maska tak szybko nie zastyga, jak to z reguły te glinkowe maseczki, więc wydaje mi się, że również opcja godna jest polecenia. Zobaczcie z bliska sobie, jak ona wygląda. No i przechodzimy do kolejnej serii, która jest już dosyć popularna w Rossmannie i parę produktów udało mi się ponownie zakupić tej marki. No i też udało mi się zakupić nową linię. Jak wiecie, w poprzednim haulu kosmetycznym udało mi się upolować taki krem złuszczający na noc z takiej turkusowej serii, która jest przeznaczona do cery problematycznej. To tu zdecydowałem się zakupić dwa takie produkty. Normalizujący tonik w żelu do cery tłustej oraz mieszanej. Jest on taki dosyć gęsty, więc też nie będzie aż tak przez palce przelatywał. Tak on wygląda. I dodatkowo żel do mycia twarzy z tej serii, ale jest już on w użyciu, dosłownie można powiedzieć w takim konkretnym zużyciu, dlatego że jest go już połowa. Pokazuję Wam go, dlatego że dosyć długo zbierałem się do nagrania haulu kosmetycznego, ale jest to matująco normalizujący żel do mycia twarzy. Jest on bardzo dobrze oczyszczającym żelem, fajnie tą skórę oczyszcza, nie wysusza. Skóra nie jest ściągnięta po umyciu tym żelem, ładnie i delikatnie, a jednocześnie porządnie oczyszcza. Także zobaczcie sobie, tak ten żel wygląda. I te produkty udało mi się zakupić w bardzo fajnej cenie, także też musicie po prostu polować. A ja zdecydowałem się na zakup właśnie tej linii z faceboom, dlatego że ta pierwsza różowa, podstawowa seria bardzo dobrze mi się sprawdza, więc fajnie też wytestować sobie inną. Z tej poprzedniej serii, czyli tej różowej, klasycznej, nabyłem korygująco rozjaśniające serum do twarzy. Jest to produkt, który ponownie również zagościł w moje zbiory. Bardzo lubiłem to serum, które naprawdę świetnie wygładza skórę, ładnie ją ogaja, ładnie ją normalizuje.
Ładnie też koryguje wszelkiego rodzaju takie drobne przebarwienia po trądziku, takie wszystkie te zmiany, gdzieś tam jak nam coś wyskoczy na skórze, wyciśniemy, to to serum naprawdę bardzo fajnie to ogaja, bardzo ładnie rozjaśnia tego typu plamki, tylko pamiętajcie, żeby takie serum stosować regularnie i po prostu zużyć je do samego końca, jak chcemy mieć ładnie rozświetloną i ujednoliconą skórę. Taką się prezentuje. Kolejna seria przywieziona z Niemiec. Już słyszałem, że D M, drogeria niemiecka, którą bardzo lubię, już pojawiła się w Polsce, więc tylko czekać, aż rozprzestrzeni się na inne miasta. Myślę, że prędzej czy później to nastąpi, natomiast jak wiecie, ja dosyć często bywam w Berlinie i zawsze moja noga musi postać w D M-ie. Dlatego przywiozłem sobie parę kosmetyków z serii, która mnie z D M-u interesuje, no ale niestety dałem się tu trochę zrobić w konia, dlatego że kiedyś przy jeszcze poprzedniej wizycie powiedziałem sobie, że następnym razem zakupię sobie serię z granatem z marki Naturschön. No i co? No i jajco, dlatego że z tej serii udało mi się kupić tylko serum, ponieważ seria z granatem z marki Naturschön jest to seria taka anti-age, bardziej odżywcza, mocniej regenerująca, bardziej napinająca, nawilżająca, czego sobie tylko życzycie. No i ja obszedłem w okolicy, w których gdzieś tam się poruszałem, praktycznie wszystkie D M-y, które miałem na mapie, na swojej drodze spacerowej w Berlinie. No i niestety udało mi się tylko w jednym D M-ie kupić jeszcze to serum, dlatego że ta linia została wycofana. Także to serum będę sobie testował, ale no jest to zachęcające, ma fajne składy naturalne, także wydaje mi się, że warto gdzieś się zainteresować. Na stronie D M-u ta seria również jest już niedostępna, także szkoda. Trudno, mam chociaż serum, także zobaczę sobie, jak ono mi się będzie sprawdzało. No i seria, która jest jak najbardziej dostępna cały czas w każdym D M-ie, czyli Naturschön, ale wersja taka właśnie podstawowa, w takich eko kartonikach. No i ja zakupiłem sobie trzy produkty, które chciałem przetestować. Innych produktów z tej serii nie kupowałem, czyli mydła, żelu do mycia, toniku, dlatego że pojemności są dosyć małe. No i jakby nie patrzeć, tak nie do końca się je opłaca zakupić. Natomiast te trzy produkty jak najbardziej. Fajne mają ceny. Cała seria jest oparta na oliwie z oliwek, więc też wydaje mi się, że mocno będzie taka nawilżająca, mocno regenerująca, więc czego chcieć więcej teraz na te jesienne, zimowe klimaty. No i mam z tej serii krem pod oczy. Tak oto wygląda i tak się prezentuje. Serum do twarzy.
Również z oliwą z oliwek. No i krem do twarzy, do każdego typu skóry, dzienno-nocny, bardzo fajny podstawowy krem z naturalnym składem i w fajnej cenie. Przechodzimy do dwóch ostatnich serii, które udało mi się zakupić. Te dwie najciekawsze zostawiłem sobie na koniec, dlatego że na nie największa była promocja, no i na tę serię w końcu udało mi się tak porządnie zdecydować i zakupić produkty, żeby ją również i porządnie przetestować. Przede wszystkim zaczniemy sobie od marki miya. Jak wiecie, ja swego czasu już Wam pokazywałem takie serum z marki miya, które jest takim kompleksem anti-age, jest takim multivitaminowym, odżywczym serum do twarzy, które po prostu działa cuda, bardzo ładnie rozświetla skórę, także no, tamto serum jak najbardziej dalej jest jeszcze w użyciu, co prawda już na wykończeniu, no ale jeszcze jest, więc na pewno jak mi się skończy, będę musiał znowu wyczaić promocję i sobie je zakupić. A my przejdziemy do omawiania teraz tych produktów. Słynny, kultowy olejek do mycia twarzy My Super Skin, miya Cosmetics, lekki olejek do demakijażu i oczyszczania twarz, oczy, usta. Jest to olejek, który jest już dosyć kultowy. Dla mnie nie ma to znaczenia, czy jest to z emulgatorem, czy nie, dlatego że jak wiecie, ja swego czasu również używałem sobie po prostu olejków do mycia twarzy jako pierwszego etapu pielęgnacji, po czym używałem klasycznego produktu już z detergentem, żeby tę tłustość zmyć. Tu na wypróbowanie kultowy olejek z miya, zobaczymy, jak będzie mi się sprawdzał. Skoro tamto serum mi się sprawdziło, to pora była zakupić jeszcze trzy pozostałe. A to dlatego ja się na nie skusiłem, dlatego że na markę miya było aż pięćdziesiąt procent rabatu. Rzadko się to zdarza, z reguły jest to trzydzieści procent, no góra czterdzieści procent, a tu naprawdę fajnie pięćdziesiąt procent rabatu było, więc udało mi się zakupić. Niebieskie serum jest to po prostu serum nawilżające z potrójnym kwasem hialuronowym dwuprocentowym. Znajdziemy tu również witaminę B pięć, magnez, cynk, wapń, mangan. To serum będzie bardzo fajnie tą skórę nawilżało. Kwasu hialuronowego w naszej skórze nigdy dosyć, więc takie serum nawilżające świetnie się sprawdzi teraz na jesień, zimę, żeby ładnie tą naszą skórę nawadniać. Kolejne serum to serum z prebiotykami do skóry problematycznej i tu znajdziemy kompleks pięcioprocentowy kwasu azelainowego i glicyny, prebiotyki dwuprocentowe, niacynamid, witaminę B trzy, także takie bardzo ciekawe i fajne składniki, które wiem, że na moją skórę dobrze działają, zarówno prebiotyki, jak i niacynamid. Moja skóra ładnie się wtedy zachowuje, więc siłą rzeczy to serum wziąłem.
Tak ono wygląda. Ma ono taki po prostu beżowy kolor. I trzecie, ostatnie serum, które zakupiłem, jest to serum z witaminą C. Moje serum z witaminą C z marki Revox już jest praktycznie na wykończeniu, więc jakieś inne serum z witaminą C chciałem sobie zakupić, więc wpadło właśnie na markę miya, na przebarwienia, czyli witamina C pięć procent, witamina B trzy, prowitamina B pięć, inulina, kwas mlekowy, hydrolat z kwiatu pomarańczy, bardzo lubię swoją drogą hydrolat z kwiatu pomarańczy, ekstrakt z mandarynki japońskiej. Bardzo fajne, rozjaśniające składniki, które wspomogą na ładniejszy, równiejszy koloryt naszej skóry. Tak serum się prezentuje, jest w kolorze takim jasno żółtym, więc myślę, że bez problemu je w Rossmannie znajdziecie. Ostatni produkt z marki miya, który również dosyć długo czaiłem się, ale bardzo rzadko była na niego promocja, dlatego że marka często robi tak, że na jakieś konkretne produkty robi rabaty, a bardzo, bardzo rzadko na całą markę swoją robi rabat. I jest to krem pod oczy, dlatego że ten mój krem pod oczy z marki Nacomi, który teraz katuję, już się powoli kończy, więc fajnie będzie wypróbować pod oczy krem z marki miya. My Eye Hero, nawilżający krem pod oczy. Ma w sobie kofeinę, masło shea oraz witaminę B pięć oraz witaminę E. Bardzo fajne składniki, jeśli chodzi o okolice oczu, dlatego że mamy tutaj masło shea, więc mam nadzieję, że krem będzie dosyć gęsty. Jak wiecie, ja lubię takie gęściochy pod oczy i idealnie one mi się wtedy sprawdzają. Tak krem pod oczy prezentuje się, lekko różowe opakowanie. I ostatnią marką jestem naprawdę mega podjarany, dlatego że mega nie mogę się doczekać, aby ją przetestować, dlatego że nie chcę Was skłamać, ale dobry ponad rok chodziłem za tą marką, żeby nabyć ją w fajnej cenie, a przede wszystkim, żeby były wszystkie produkty, które mnie interesują z tej marki. Więc w końcu w Superpharmie była promocja pięćdziesięcioprocentowego rabatu na markę Uzdrovisco. Bardzo ciekawa marka, która długo była na mojej liście. W końcu były dni lifestyle i pobiegłem szybko i zakupiłem sobie produkty. I zaczniemy sobie od oczyszczania, czyli roślinnie aktywna pianka oczyszczająca na ładną cerę. Jest to seria niebieska, przeznaczona raczej do właśnie takich skór problematycznych mniej więcej, ale też po prostu ta seria z fiołkiem jest po prostu taką ogólną, podstawową, można powiedzieć, serią. Tak właśnie się prezentuje. Na pewno będę ją sobie testować. Oczywiście później przyjdę z jakąś aktualizacją pielęgnacji, abyście mogli wiedzieć, jak to się sprawdza. Marka Uzdrovisco jest mega ciekawa, mocno naturalna, ma dużo składników aktywnych w sobie, różne linie, każdy znajdzie coś dla siebie.
Ja sobie wymieszałem produkty, dlatego że nie chciałem brać wszystkiego z jednej. Kolejny taki właśnie oczyszczający, uzupełniający produkt, również z serii z fiołkiem, to jest roślinnie aktywny peeling dwa w jednym na ładną cerę. Mamy tu enzymy z dyni oraz drobinki z orzecha i migdałów, czyli będzie to taki peeling pół na pół, połowę enzymatyczny, połowę mechaniczny, także również seria z fiołkiem. Tak on się prezentuje. Lecimy dalej. I teraz dwa serum, które sobie zakupiłem. Pierwsze serum jest to roślinnie aktywne serum przeciw niedoskonałościom. Jest to również seria z fiołkiem. Jak wiecie, ja lubię tego typu produkty, więc mamy fiołek, niacynamid, które bardzo fajnie i ciekawie naszą skórę będą przygotowywały bądź też ogajały z wszelkiego rodzaju niedoskonałości. Także to serum jestem też mega zajarany, żeby je zacząć używać. Drugie serum to już z serii Czarny Tulipan. Czarny tulipan jako główny składnik. Dodatkowo mamy fito plus retinol, taurynę. Bardzo fajnie taki będzie energizujący, ale też przede wszystkim przeciwstarzeniowy, minimalizujący jakieś drobne zmarszczki na pewno. Bardzo ciekawe serum. Również ładnie się prezentuje z tym czarnym tulipanem na przedzie. No to teraz kategoria oczy. I tu dwa produkty sobie wybrałem. Z czarnego tulipana całodniowy krem na piękne spojrzenie, dlatego że wybrałem ten z tej serii, ponieważ tak jak przed chwilą Wam wspomniałem odnośnie kremu marki miya, ja lubię konkretne takie ciężkie konsystencje, więc wydaje mi się, że ta seria właśnie taka anti-age z marki Uzdrovisco z tym czarnym tulipanem będzie raczej do takich kremów należała, więc konsystencja tego kremu, mam nadzieję, będzie cięższa, dlatego że testera do tego produktu niestety w Superpharmie nie było, więc ciężko mi to powiedzieć, ale wydaje mi się, że będzie z tych cięższych. Kolejny produkt to taki, można powiedzieć, uzupełniający do kremu pod oczy z świetlikiem lekarskim. Jest to serum pod oczy, które będzie miało nam za zadanie lekko napiąć oczy, lekko tą skórę właśnie tak zrewitalizować, więc jestem ciekawy, jak te naturalne produkty tego typu się będą sprawdzały. Czarny bez oraz właśnie sto procent napar ze świetlika, liftingujący serum napinacz pod oczy. Także jestem mega ciekawy, jak tego typu produkt się sprawdzi, dlatego że z takich serum pod oczy, które używałem, było to po prostu kofeina z marki The Ordinary. Jestem mega ciekawy tego produktu, na pewno przyjdę do Was z podsumowaniem później tych wszystkich produktów. I dwa ostatnie produkty na dziś. Seria fiołkowa, którą mogliście zobaczyć na samym początku. Wybrałem ten krem sobie na dzień, dlatego że z serii Czarny Tulipan krem na dzień ma w sobie Dosyć sporo masła shea, za które moja skóra niekoniecznie przepada. Natomiast ja wybrałem sobie ten z fiołkiem, całodniowy krem przeciw niedoskonałościom na ładną cerę. Fiołek, niacynamid, wąkrotka azjatycka. Mam nadzieję, że ten krem również mi się sprawdzi. Jestem właśnie ciekawy tej serii, jestem zajarany. Cały design w ogóle marki do mnie przemawia, słoiczki, te buteleczki na serum, wszystko przepięknie, ładnie wygląda, także myślę, że spoko. No i na noc tu wybrałem właśnie serię z czarnym tulipanem, dlatego że na noc moja skóra lepiej toleruje tego typu cięższe konsystencje, a poza tym fajnie jest też na wieczór użyć czegoś cięższego, bardziej rewitalizującego, bardziej napinającego, odżywczego, nawilżającego, więc wydaje mi się, że taki wieczorny krem przeciwzmarszczkowy z czarnym tulipanem i trehalozą na pewno się sprawdzi. Tak wygląda produkt. No dobrze, moi drodzy, to by było na tyle. Jak mogliście zobaczyć, trochę się tego uzbierało. Ostatni haul był dosyć dawno, więc też nie przychodziłem do Was tam z dwoma czy trzema produktami, bo byłoby to po prostu bez sensu. Tak to macie tu zbiór ciekawych moim zdaniem produktów, które warto zwrócić uwagę, a przede wszystkim polować na promocję właśnie na dni lifestyle w Superpharmie, bądź po prostu od czasu do czasu zajść do Rossmanna czy do Hebe, żeby zobaczyć, jakie ciekawe promocje się tam znajdują. Zawsze coś ciekawego można znaleźć, zawsze jakieś naturalne marki są w promocji, także myślę, że spokojnie można sobie zajść i popatrzeć. Ja ze swoich zakupów jestem naprawdę bardzo zadowolony. Jak na ten moment niczego mi już nie brakuje, więc jak najbardziej z dala omijam szerokim łukiem wszelkiego rodzaju drogerie. Kosmetyków znowu sporo mam, więc jeszcze resztki z moich kartonów muszę zużyć i zacznę korzystać z tych produktów. Także dajcie koniecznie znać, czy któryś z tych produktów już mieliście, jak Wam się sprawdzały, co o nich sądzicie. Jeżeli któreś produkty Wam się nie sprawdzały, to napiszcie, jaką macie skórę, dlaczego Wam się nie sprawdzały, co powodowały te kosmetyki, jak ta skóra się zachowywała, dzięki czemu inni widzowie będą mogli śmiało zobaczyć sobie różne opinie na temat tych produktów. Także zapraszam do komentowania i piszcie, jak tam u Was się to sprawdza. Na ten moment to by było na tyle, więc jeżeli film się podobał, to dajemy kciuka w górę, klikamy subskrypcję na dole, aby być z moimi filmami na bieżąco. Ja Wam życzę cudownego dnia bądź wieczoru, w zależności od pory, w której to oglądacie, i widzimy się w kolejnym filmie. Także na razie i cześć!